No i dobra, głowa ogolona. Ja sobie wezmę teraz Bonda. Okej. Powiem wam, bardzo fajny ten balsam jest. Dzień dobry. 311 dzień z 365 dni z zapuszczania brody. Zapraszam. Dzień dobry, dzień dobry. Słuchajcie. Dzisiaj, a tak właściwie jutro, będzie 10 miesięcy. No więc tak właściwie już 10 miesięcy. Jak mam brody. A słuchajcie, jeszcze mam taką prośbę. Trochę będzie żebrania. Słuchajcie, jeśli możecie, dajcie lajka pod tym filmem. Udowodnijcie, że jest was tam więcej niż 10 osób. Mam nadzieję, że może do tych 50 lajków się uzbiera. O subskrypcję wiadomo też proszę, jeśli nie subskrybujecie tego kanału, ale bardzo bym was prosił o lajki, bo to jakby nie było, no motywuje do nagrywania następnych filmów. Dziękuję. No, jak już wielokrotnie powtarzałem, ten czas leci, więc już 10 miesięcy. Słuchajcie, broda wygląda tak. Teraz fajnie po tym farbowaniu już te parę dni, nie wiem dokładnie ile, ale ona już po prostu tak się nie świeci i nie jest taka fest czarna, więc wygląda teraz spoko. Już powoli się tu już jaśnieje z przodu na tych moich siwkach. No dobra, 10 miesięcy i ja sobie dzisiaj ogolę głowę, ale to wam zrobię tam lapsa, to będzie moment, ale sobie dzisiaj podgolę wąsa. Podgolę sobie wąsa moją maszynką do włosów. Tu słaba już bateria, więc muszę włączyć ją pod zasilanie. Ok. Ja już mam opanowane, już wiem jaką końcówką tam. Ja daję tą taką końcówkę najmniejszą do tego Philipsa i teraz jadę tak przy tym.
Puh, puh. Teraz samym tym i wyrównuję. Oczywiście trzeba uważać, żeby coś nie spierniczyć. Ok. No i powinno być dobrze. No i będzie. Jak wiecie, ja nie lubię wąsa zapuszczać, więc obcinam go dość regularnie, przycinam. Najchętniej bym go zgolił, tak jak ostatnio, ale nie chcę też, jak to ktoś mi powiedział, broda bez wąsa jest dla Alfonsa. Słuchajcie, jeszcze taka jedna sprawa. Kosmetyki, które były w tym boksie, Bird Box, czy jak to się tam nazywało, tak właściwie wszystkie poszły do kosza. I tu też komuś przyznaję rację, bo mi napisał, że szkoda pyska na takie kosmetyki i rzeczywiście, powiem wam, szajs totalny. Wziąłem szampon do pracy, ale chyba też go wywalę, bo nawet ten szampon jest dość kiepski. Olejek, w ogóle to coś śmierdzi, tak mi zaczęło to śmierdzieć i w ogóle ta konsystencja tego jest po prostu daremna. Ale co fajne, to nie żałuję tego kompletu, bo ten grzebień jest po prostu świetny. Za 27 zł, nawet jakby wszystko wywalić, no zostawić ten grzebień, to i tak się opłacało. Grzebień drewniany, nie? No, 10 miesięcy. Ja się biorę za golenie głowy. To wam zrobię timelapsa. I tyle, no. I lecimy dalej. Zostały 2 miesiące równe. 2 miesiące, 1 dzień. No ale to już mam nadzieję, że zleci, bo już chciałbym się ogolić. Chociaż będzie bardzo mi tej brody żal, to już chciałbym się ogolić i po prostu mam jakieś tam nowe swoje znowu wyzwanie. Bo jak wiecie, lubię wyzwania, ale to wam powiem może po świętach.
Przebiegłem dwa maratony, przejechałem Tour de Silesia 350 km na rowerze. Rzuciłem dawno, bardzo dawno temu papierosy. 2 lata prawie, bo paru dni brakuje, nie piję w ogóle alkoholu. Miałem taki okres, że schudłem 20 kilo i też to właśnie się dotyczy, te nowe wyzwanie z wagą. Albo wam powiem od razu. Chciałbym schudnąć do 70 kilo. I to będzie naprawdę bardzo, bardzo wymagające wyzwanie, bo moja waga jest obecnie 95 kilo. Najmniej mi się udało w tych czasach już, w tym moim wieku schudnąć do 81 chyba. Do 70 będzie bardzo ciężko i będę też bardzo wychudzony, jeśli będę ważył 70 kilo, bo mój wzrost jest 175. Ale postaram się, ale po świętach dopiero robię, bo nie chcę, tam żona nakupowała rzeczy, więc też nie mogę teraz na dietę przejść. Po świętach przechodzę na dietę i daję sobie rok i ja chcę schudnąć do 70 kilo. Nieważne jakimi metodami, 70 kilo muszę zobaczyć na wadze. Mam wagę elektroniczną, którą podłączam pod aplikację, więc będę to śledził na bieżąco. Coś tam wam będę pokazywał między tam, jak będę jakieś golenia robił czy coś, to wtedy wam będę od razu pokazywał moją wagę i jak mi tam idzie. Ale to już będzie, tak jak wam mówię, po świętach. Na pewno coś o tym więcej wam powiem, o tym moim wyzwaniu. Bo tak jak wam mówię, uwielbiam wyzwania i no i tyle. No i dobra, ja się biorę za golenie głowy i wam to puszczę albo przed tym właśnie ujęciem, albo po tym ujęciu. Więc gorąco was zapraszam do subskrypcji i do lajkowania.